<laughs> W tej grze jestem najbogatszy! To moja największa, najlepsza baza, gdzie mam wszystkie najlepsze brainroty w całej gierce. One są zboostowane na maksa, sekretne, rainbow. Ten brainrot daje mi 550 milionów na sekundę, a ten mi daje 600 milionów! Jest to brainrot połączony La Grande Combination Rainbow. Patrzcie, on ma wszystkie moce, ulepszyłem go na maksa, ma wszystkie moce z eventu i Lucky Block Unstable sekretny. Patrzcie, najlepszy Lucky Block, który zaraz otworzymy. Te wszystkie brainroty są najlepsze. I chodźmy zobaczyć do innych baz, może coś jeszcze ukradnę. <laughs> Mam taką rękę, patrzcie, taka duża. Chodźmy kogoś ukraść, może do Lumi. Ha, ukradnę ci brainrota!
O, hej, SmileSlow!
A masz!
Nie, proszę, nie okradaj mnie!
Pum! Pum! A masz! Pum! Walę ciebie, a masz!
Ała, ej!
Dostała! Ukradnę ci brainrota, ukradnę ci brainrot.
Nie, nie kradnij mi! Ja mam tak mało brainrotów i ja mam tak mało pieniędzy. Proszę, nie zabieraj mi!
Uuu! Zaraz, zaraz, ale ty masz słabe brainroty. O ja, ty masz brainrota?
Ja mam takiego jednego gold, on jest mega drogi.
Brr, brr. Brr, brr, patapim, 15 tysięcy, bu, ale słabe brainroty ty masz, jakie
To są moje najdroższe, SmileSlow, ja nie mam lepszych.
Nie, one są słabe, Lumi, masz masakrycznie. Dobra, wiesz co, sprzedaj te brainroty i niech ja się poświęcę.
I co wtedy?
Dam ci prezent, sprzedaj to wszystko, sprzedaj to, to jest słabe, sprzedawaj to wszystko!
No dobra, dobra. No dobra, sprzedam wszystko, ale ja nie będę nic miała wtedy.
Tak, twoja baza będzie pusta, ale ja się odwdzięczę. Ej, zobaczycie, co się jej dam. Kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, teraz wszyscy. Wy możecie dać łapeczkę, a ja jej dam takiego brainrota. Ale będzie super, ona będzie się mega cieszyła. Klikajcie łapeczki, subskrybujcie.
SmileSlow, teraz mam pustą bazę.
O, Lumi nic nie ma. Jest pusta i smutna.
Teraz jestem najbiedniejsza tu.
No, jesteś smutna. Chodź, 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 chodź.
<laughs> Tak, smutno mi.
Lumi, chodź, chodź.
<laughs>
Dziewczyno, dam ci coś fajnego. To jest moja najlepsza baza!
Wow, ty masz same rainbow.
Najlepsza baza. To są moje najlepsze brainroty w historii całej gry. One mi dają po 600 milionów, po 3 biliony na sekundę. Widzisz, on mi daje 3 biliony!
Co?
A ten mi daje 45 milionów, ten daje mi 100 milionów. Wiesz co? Możesz sobie jednego zabrać.
I naprawdę mogę jednego zabrać sobie?
<laughs> Ale się cieszy, patrz jak się cieszy. Wow, ale krzyczy. Dobra, wiesz co? Lumi, możesz sobie zabrać tego 10 bilionów. Garam bam bam bam, ma dung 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 dung.
Co? I naprawdę mogę go ukraść i ty mi nie walniesz łapką?
Tak, nie walnę ciebie łapką, łapkę schowam, możesz sobie to ukraść. Pum, schowam.
Dobra, to ja klikam i kradnę ci!
Proszę bardzo.
Ale super! Jest!
jest, jest, jest!
Jak się ucieszyła, ej.
Będę miała najlepsze brainroty! Jej, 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 jej!
<laughs> Ale się ucieszyła. Ej, dobra, elegancko. Ucieszyła się, to jest mój plan. Może rozdam swoje brainroty? Nie wiem, one są takie, ja ciężko na nie pracowałem. No nie wiem, czy je mam rozdać? No nie wiem. Dobra, chodźmy do kolejnych baz, czekajcie. Do kolejnych baz, może dajmy do bazy, podejdźmy tutaj, gracz Melka jest, no słabe ma brainroty. Ojej, jakie słabe, Burbalonil, ojej, ale słaby brainrot, nie no, masakra. Nie mam co tu kraść. Uuu, ta ma dużo. Ulala, gracz Zuzia. Zuzia? Dobra, zobaczmy. Ona ma hotspota sekretnego. Ulala, może do niej wejdę i ją ukradnę. Może wejdziemy sobie... O, tam jest Majki! O, ukradnę ci brainrota, a masz!
O nie, proszę, ja mam taki biedny brain...
Pum!
O, dostałem.
Pum, leżeć, leżeć, leżeć! <laughs> Kradnę ci brainrota, kradnę ci brainrota, kradnę ci brainrota.
Nie okradaj mnie, Slicelow, proszę! To są moje jedyne. O nie, ja tyle na niego zbierałem. Spójrz, jakie ja mam słabe brainrociki.
Ej, faktycznie, ale ma słabe, bu, $500? 5 na sekundę?
Mhm, tak, a tutaj jest mój najlepszy, który robi 200 na sekundę.
Nie no, masakra po prostu, tragedia, masz słabe brainroty. Aż mi ciebie żal, że no nie, no tragedia, przecież te brainroty, Tung Tung Sahur, on był kiedyś, dawno temu, 3000 rare, najsłabszy. Pff.
Ale to są moje ulubione, no na inne nie mam pieniążków już.
Dobra, wiesz co, sprzedaj to wszystko, ja ci dam, no weź to, ja ci dam prezent, weź to, sprzedaj to, to są słabe brainroty. Sprzedaj.
A jak mnie oszukasz, no to moje jedyne brainroty.
Nie, ja cię nie oszukam cię, zaufaj mi.
No dobra, no to sprzedam je, papa.
<laughs> Trochę go nabiorę. Ej, powiem mu, że nic mu nie dam. <laughs> Dobra, on sprzedaje brainroty, patrzcie, wszystkie brainroty sprzedaje, dobra. Uuu, była baza staje się pusta. Pusta się baza staje, dobra, Tung Tunga sprzedaje, on nic nie będzie miał.
Papa, tung, tung. Dobra, tutaj to.
Dobra, ktoś jeszcze tutaj jest? Antolka, ale Antolka ma słabe. O, to może jej też coś dam. Antolka, chodź za mną. Dobra, wiesz co? Ja coś wezmę. Chodźcie wszyscy za mną. Gracz Smiley 829. Uuu, jakie słabe. O, to ma 100 milionów, o, to jest dobre. 300 tysięcy, słabe, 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 słabe. Pff, nie no, to są słabe brainroty. Patty ma słabe. O, jaka fajna koszulka. Ej, widzowie, właśnie, wpadajcie po moje koszulki. Takie eleganckie są na mojej grupie. Macie tutaj moją grupę Robloxową, pokazuję wam i tutaj na grupie możecie mieć takie koszulki, które ja mam. Sobie wpadnijcie na grupę, pogramy razem, kto by chciał. Link w opisie, grupa Smile Slow Team na Robloxie. Dobra, idziemy teraz. O, Majki sprzedał wszystko. Majki, wszystko sprzedałeś?
A, nic już nie mam, nic a nic, no.
A ja ci nic nie dam, żartowałem. BOOM!
To jak to mi nic nie dasz?
<laughs> O nie!
Jeszcze mnie uderzyłeś! Aż zablokowałem bazę przypadkiem.
A! Dobra, muszę szybko wyjść, muszę szybko wyjść, resetuj.
A teraz się... A, już było tak blisko.
Ha, nic ci nie dam, nic ci nie dam. Brrr.
Co? Jak ty mogłeś mnie oszukać? Powiedziałeś, żebym wszystkie sprzedał.
Ale cię nabrałem, ale cię nabrałem.
A masz, nie mogę cię nawet trafić, dlaczego?
<laughs>
O, ty masz takie fajne brainroty, no, takie bogate.
Nic ci nie dam, uciekaj, a masz!
A ja musiałem sprzedać swoje wszystkie.
Pół, a masz! Haha, nic ci nie dam, ha, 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 ha.
O nie, ja już nie mam żadnego brainrota. <laughs> Popłaczę się. <laughs> Moje brainroty.
O, dobra, ej, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Dobra, chodź, wróć, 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 wróć.
<laughs> Co z moimi brainrotami?
Ojeju.
<laughs>
Jesteś smutny?
Tak, jestem bardzo smutny, bo już nie mam żadnych brainrotów.
O, no dobra, chodź, chodź, chodź. Wiesz co? Niech ci będzie. Niech ci będzie. Możesz wziąć mojego najlepszego, który mi daje 600 milionów. Możesz wziąć La Grande Combination Rainbow.
Co, mówisz poważnie, czy znowu oszukujesz?
Mówię poważnie, możesz go zabrać.
Wow, naprawdę, ale super, dobra, biorę. Wow, la grande combination, hurra, ale jest super i się świeci różnymi kolorami.
Ale się cieszy.
Jupi, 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 idę do siebie, tralala, dziękuję ci, SmileSlow.
Proszę bardzo.
Juhu.
A co Lumi chcesz? Co Lumi?
SmileSlow, a pomożesz też jeszcze moim innym znajomym?
No nie wiem, nie wiem. Czy mam wszystko rozdać? No nie, to są moje najlepsze brainroty.
No to może tylko kilku, tylko kilka, proszę.
Zobaczcie, ja mam brainrota 10 bilionów, 500 milionów, 500 milionów. Ja mam, to są moje najlepsze, zobaczcie, ten jest sekretny hotspot diamentowy, rainbowowy i jeszcze jest jako guma balonowa. On jest bardzo, bardzo drogi, Lumi.
Ale dobra, ja idę po mojej koleżanki, może się namyślisz, dobra?
Dobra, no to pójdź po koleżanki, no. O nie, o nie, chyba...
Dobra, idę szybko, dziewczyny, dziewczyny, SmileSlow nam pomoże!
O nie. O nie, o nie, o nie, tylko nie to. Teraz się wszystko wyda. Ej, oni wszyscy będą chcieli odebrać.
Ej, chodźcie wszyscy pod SmileSlowa bazę, chodźcie!
O, o. O nie, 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 nie.
Ja też idę, Lumi, chcę jeszcze więcej brainrotów.
Nie, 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 nie. <laughs> O nie.
Ej, koleżanki, zapraszam!
O, o. O nie, teraz wszyscy tu biegną, nie. O, teraz każdy chce brainrota, serio. O, o, ile was tu przyszło, ile was tu przyszło?
Przyszły moje koleżanki, SmileSlow!
No nie, serio, przyszło was tu normalnie tylu? Co wy chcecie ode mnie? O nie.
Ja chcę brainrocika jeszcze jednego, jakiegoś bogatego, co daje dużo pieniędzy.
Ja też mogę jeszcze jednego,
Proszę, proszę.
Hej, hej, mogę brainrota?
proszę!
Ona pisze, hej, mogę brainrota. No nie wszyscy chcą teraz brainroty. O, o, najgorzej. Jeszcze kolejna przyszła.
Ja stanę w kolejkę! Kolejka, ej, kolejka!
<gasps> Kolejka. Wszyscy chcą brainroty moje. Jaka długa kolejka jest.
Proszę się nie wpychać, wszyscy po Kolei po
Nie.
Ej, ja tu
brainroty.
O nie, o nie, o nie, o nie, dobra.
stałem.
Ej, słuchajcie, zaraz będą chyba brali. Nie wiem, czy mam im pozwolić? Zaraz zobaczymy. A wy, widzowie, możecie zobaczyć moje koszulki. Patrzcie, tu są nowe koszulki Smilandia, niebieska i taką ja też mam. Możecie mieć taką fajną koszulkę Smilandia. Link macie w opisie, jest też pomarańczowa, zielona, niebieska i pomarańczowa, różowa, tak, różowa. Dużo, no jest, no, dużo kolorów jest. Spadajcie nowe rzeczy oraz poduszka Shiby. Jest link w opisie, fajne rzeczy czekają już na was, nawet jest nowy bidon. Rzeczy wleciały, link w opisie smajso.pl, zapraszam. Dobra, a teraz one mnie proszą, prosimy, prosimy.
No pomóż no, jesteśmy biedni
Dobrze, dobrze, dobrze.
Tak, ja chcę jeszcze jednego.
no.
Okej, okej, piszę, okej, zapraszam. Będę wam pokazywał po kolei, którego możecie zabrać. Okej, rozdaję brainroty, rozdaję wszystkim brainroty, najlepsze brainroty w grze. Okej, dobra, no to zapraszam. Ty możesz zabrać brainrota tego za 500 milionów!
To takiego drogiego jej oddał.
Tortugini, Tortugini.
A ja takiego chciałem.
Patrzcie, ma, chmurka ma, zabiera i odchodzi. Tak, możesz pójść, proszę bardzo, jak się cieszy, patrz jak podskakuje. No i teraz odchodzi z brainrotem, poszła sobie, papa. Następna smajlitka. Okej, ty możesz zabrać tego nie, czekaj, czekaj, czekaj. Ty możesz zabrać tego brainrota hotspot, tego. Nie, nie tego, nie, to Lucky Blocka, nie tego. O, nie zabiera tego, nie.
Ej, nie kradnij go! Co ty robisz?
Nie tego. A masz, nie tego, nie tego, nie tego brainrota. O, nie zabrała, patrz, nie tego.
Haha, ona wzięła tego. I na koniec kolejki.
Tego hotspot, tego hotspot, hotspot, tego, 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 tego możecie.
Tralalala.
Hotspot, no. Proszę bardzo, kolejna podchodzi i możesz zabrać. Patty, proszę bardzo, tutaj możesz zabrać tego, tego pokazuję. Proszę bardzo, hotspot, 500 milionów. Ja cię kręcę, no nie, sekretny mój dobry brainrot.
Wow, ale ona będzie bogata teraz.
Dobra, okej, Majki, Lumi, możecie podejść. No, ona już zabiera.
Uuu, teraz my.
No, zabieraj, zabieraj, zabieraj. Okej, Majki, ty możesz zabrać tego Lucky Blocka sekretnego, zaraz otworzymy to u ciebie w bazie i Lumi tak samo, możecie zabrać te.
Wow!
One są...
Tak mogę Lucky Blocka?
Hurra, nigdy nie miałem!
To są Lucky Block Secret Rainbowowy jeszcze w gumie balonowej. To są najlepsze Lucky Bloki! Najlepsze Lucky Bloki, tak, tak.
Wow.
O nie.
Ej, czemu zablokowałeś bazę? Skoro mogę go zabrać?
O nie! O nie, przez przypadek.
Ej, a ja tego nie mogę nawet podnieść.
Przez przypadek po prostu, a tego nie możesz pewnie. No dobra, no to ja otwieram go, czekaj, otworzę. Uwaga, uwaga, otwieramy, otwieramy, zobaczymy, co wypadnie.
Uuu.
3, 2, 1, klikajcie łapeczki. Uuu, leci, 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 leci.
Co to będzie?
I...
Wow, Torgudini Grado Frontini.
Ale dużo zarabia.
To możesz tego.
Jest, mogę go, ale super, 305 milionów na sekundę, tralala.
Tak. Okej, możecie tylko, baza zaraz się odblokuje, coś mi się te przez przypadek dało. Okej, następna osoba, możesz tutaj tego, hotspot. Dobra, możecie wszystko brać, no, już rozdaję wszystkie brainroty.
Juhu!
Możemy!
Wszystko sobie zabierzemy,
No i macie.
Ale się cieszę,
ale
Dobra, no to zabierajcie, no to idźcie, no idźcie, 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 no już niech wam
jupi!
SmileSlow, jesteś najlepszym przyjacielem!
dam.
Tak jest, dziękujemy, SmileSlow.
Dobra, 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 dobra. Okej, Zuzia. Czekaj, zabieram Zuzię, Mela, bierzcie tutaj, bierzcie, bierzcie. Możecie zabrać te, możecie zabrać te, bierzcie je. Okej, daję, bierzcie je, że mogą tutaj, nie? Zabierzcie. Okej, dają.
Ja chcę jeszcze, ja chcę jeszcze, ja chcę jeszcze, biegnę szybko!
Co? Lumi, chcesz jeszcze? Serio?
Jeszcze jednego!
No nie. Naprawdę chcesz jeszcze? O nie, moja baza zostanie pusta! Nie będę miał żadnego.
Ale dla swojej przyjaciółki, dla Lumi, no weź!
Ej, SmileSlow, to ja wezmę jeszcze jedno La Grande Combination, bo mi brakuje.
No nie. Nie, nie, nie bierzcie, nie bierzcie! O nie, oni chcą mi wszystko zabrać!
To wezmę.
Nie, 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 nie zabierajcie mi ostatnich brainrotów, nie! To są moje dwa ostatnie brainroty, zostawcie je! Moje ostatnie brainroty, nie! Zabrali! Zabrali, nie mam brainrotów, moja baza jest pusta! A, miałem najlepsze brainroty, miałem tutaj najlepsze i wszystko zabrali. Rozdałem za darmo normalnie, no nie, teraz muszę zaczynać od zera. A, ja cię kręcę, to były najlepsze brainroty, jak sami widzieliście, no i każdemu rozdałem, a teraz nic nie mam, <laughs> moja baza jest pusta. No nie, teraz musimy inne brainroty. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, jakie wy macie brainroty, jestem ciekawy, dobra? Kto gra w tą gierkę, to napiszcie w komentarzu, jakie macie brainroty, przeczytam komentarze, przypnę serduszko i wpadajcie też na mój sklep po fajne koszulki Nowa Smilandia, gdzie właśnie te rzeczy czekają na was wraz z poduszką. Poduszka Shiby, tak samo jest ręcznik Smilandia, zobaczcie, zegar, lampki, wiele rzeczy, link w opisie, SmileSlow Team! No, a ja teraz muszę szukać brainrotów. Ej, da mi ktoś? <laughs> Teraz ja nie mam nic.